Alicante, moi drodzy, Alicante, takie szybkie last minute. Bilety potaniały, także skusiłem się na okazję i przyleciałem na <laughs> całe 3 dni. Niestety już na wstępie okazało się, że samolot jest opóźniony. Najpierw pół godziny, później jeszcze godzinę, także półtorej godziny w plecy, ale nic. Tak już tam wylądowałem, żadnych papierów nie trzeba już mieć. W samolocie coś tam wspominali o maskach, ale nikt nie założył, <laughs> bo nikt nie ma po prostu. Dobra, teraz żeby się wydostać z lotniska, trzeba po prostu wyjechać na górę schodami i tam już jest autobus, który nas zawiezie do miasta, także jadę. I właśnie podjechał autobus C6 i nim się można dostać do centrum miasta. A cena biletu to chyba coś około 3 euro, ale nie pamiętam. W każdym razie płaci się kartą w środku. I oto jestem. I oto jestem kolejny raz w Alicante. Moje ulubione miasto. 29 stopni. Piękna pogoda, ciepełko, tutaj plaża. A plac nazywa się Porta del Mar, czyli port morski bodajże. Niestety mój hiszpański jest bardzo słaby. <laughs> Tylko tyle, co się niedawno nauczyłem, czyli niewiele, ale mimo wszystko zobaczmy, jak to wszystko wygląda pięknie. Elegancko się cieszę, że tutaj jestem znowu. A tam oczywiście zamek Castelo de Santa Barbara. Jest tak gorąco, jest tak ciepło, a w autobusie kazali założyć maskę. Nie wiem, co to daje im, ale cóż, no jedno miałem przyszykowaną w razie czego, więc udało mi się dojechać tutaj do centrum. A widoczki, domy, budynki, plaża, zamek na starym wulkanie. Uwielbiam Alicante.
Ale jest gorąco. Zaraz łapię tramwaj numer L5 i jadę na wybrzeże Costa Blanca. Chociaż w sumie to też jest wszędzie Costa Blanca, ale to są właśnie już takie typowe plaże. A bilet kosztuje, to jest strefa A, w obie strony 2,50. W jedną stronę euro 45. Jest i on numer 5. A jako że Hiszpania to kraj socjalistyczny, także maski są obowiązkowe w transporcie publicznym. W tym się po prostu nie da oddychać. Jest ponad 30 stopni. Cóż, jakoś omijam te przepisy, nie zakładam. I oto już wybrzeże Costa Blanca, czyli po prostu <laughs> białe wybrzeże. Paręnaście minut tramwajem z Alicante i jesteśmy. Ładnie to się wszystko prezentuje. Tutaj ostatni raz byłem w zimie tego roku. Także polecam filmy z tego okresu, ponieważ no tutaj świat wyglądał zupełnie inaczej. Chociaż także było ciepło, ale ludzi praktycznie nie było na plaży. Były totalne pustki. I oczywiście to, co lubię najbardziej, czyli góry. Góry wpadające do morza. Ja w zimie tutaj miałem takie szczęście, to było w lutym i temperatury dochodziły prawie że do 30 stopni, także naprawdę to było niesamowite. A ludzi jak na lekarstwo, praktycznie nikogo. Dopiero troszkę się w Maladze popsuło, także jeszcze raz polecam film z zimy, z Hiszpanii, bo niesamowity klimat i przepiękne miejsca, właśnie Alicante i okolice.
Jest i mapka Campo de la Huerta, ale niestety ktoś ją pomalował jakimiś, nie wiem, flamastrami czy markerami. A szkoda. To po prostu jest wandalizm. Ale co zrobić? Co zrobić? Nic na to nie poradzimy. Tak sobie teraz chodzę po tym wybrzeżu. Jak widać, totalne pustkowie w tym miejscu jest. Tutaj jakieś pojedyncze leżaki, parasolki. A w tym miejscu takie tak jakby naturalne baseny. Jeden z basenów tutaj. Piękna, przeźroczysta woda. Tam góry, jakieś jachty, żaglówki. A tutaj mamy chyba sól, prawda? Właśnie sól, która została po odparowaniu wody morskiej. I już żałuję, że mam tylko 3 dni w Alicante, ale jestem wciąż tak spłukany, tak nie mam pieniędzy, że po prostu to i tak cud, że tutaj przyleciałem. I wcale tego nie żałuję. To miejsce tak wygląda, <laughs> że nic tylko sobie otworzyć piwko i leżeć na leżaku do samego wieczora, czekając na zachód słońca. Jakiś tam zakątek dla naturystów znalazłem, ale sami faceci, także pech. Jeszcze chciałem wspomnieć o biletach, które kupiłem na samolot. Otóż kupiłem same gołe bilety bez bagażu, ale i tak wziąłem duży plecak do samolotu, nikt tego nie sprawdza, także po co przepłacać. Jak miał płacić za bagaż, to bym zapłacił po 2 razy tyle, co za bilety, więc <laughs> kompletnie nie ma sensu. Także cóż, polecam taką opcję. Przyznam, że później jeszcze było troszkę naturystów i takich właśnie płci obojga, ale cóż, bez rewelacji, <laughs> bo że to no, nie można filmować takich miejsc. A tam już na horyzoncie Alicante, no i po prostu no, przepiękne miejsce, tak mi się to podoba. Tak mi się tutaj to podoba, że głowa boli po prostu.
To jest taka bardziej skalista część Costa Blanki, więc jeżeli ktoś preferuje plaże piaszczyste, także należy podjechać parę przystanków tramwajem dalej, właśnie w stronę Benidormu. I tam mamy już taki ładny, prawie że biały piasek. No a tymczasem tutaj, jak widać, skały. Idealne dla naturystów. Ogień, kochani, po prostu ogień. Ogień z nieba, żar się leje. Ja cały mokry. Lubię to. Hostel ogarnięty, czyli tradycyjnie The Market Hostel. Najtańsza i najlepsza opcja w mieście. Znaczy jest jeszcze drugi, Ole Backpackers, ale tam się kompletnie nie da spać, także jakby co, to polecam ten. The Market Hostel. Barrio de Santa Cruz, czyli chyba najstarsza część Alicante, najbardziej znana i najbardziej kolorowa. Domy bogato zdobione i nie ma tutaj dwóch takich samych. Zresztą przekonajmy się sami. Zresztą ja wiem, bo ja też byłem wiele razy, ale chcę to wam pokazać. Jest to albowiem taka plątanina, labirynt domków i nawet możemy się poczuć, jakbyśmy byli w innym mieście. Każdy dom jest inny, no może tutaj nie akurat nie z tego ujęcia, ale później będą ładniejsze domki. A tam oczywiście króluje zamek Castelo de la Santa Barbara. On jest czynny do godziny 23, jak się okazuje, w lecie. Także mój plan obejmuje tam dzisiaj zachód słońca. A tymczasem tutaj taka zabudowa Alicante. I tam wielki hotel, Grand Hotel, przepraszam, Grand Sol, czyli Wielkie Słońce. Do tej pory zastanawiam się, ile kosztuje nocleg, bo mam taką w sumie chęć, żeby wziąć sobie tam pokój na <laughs> ostatnim piętrze, ale obawiam się, że mnie na to nie stać na dzień dzisiejszy jeszcze. Jeszcze. Ermita de Santa Cruz jest już po godzinie 18. Myślałem, że się troszkę schłodzi, ale dalej jest tak parno i duszno, <laughs> że jestem znowu cały mokry. Ale co tam? O to przecież właśnie chodziło tutaj. I oczywiście zamek. Zamek i panorama na miasto.
Śmigłowiec leci. Jest, tutaj. Tutaj mam takie właśnie charakterystyczne miejsce. Tylko że w tym momencie niestety troszkę zaszło słońce. Ale myślę, że coś z tego wyciągniemy. Tam jest jedna z uliczek, która właśnie prowadzi w dół do miasta. Tu mamy kolejne domki. Chociaż z tej perspektywy to akurat tak nie za bardzo, ale zaraz tam zejdziemy. Przynajmniej ja. Psinki. I tej pani, która właśnie mieszka w jednym z tych domów. Podobno kiedyś była to dosyć niebezpieczna dzielnica. Obecnie jest po prostu jedną wielką atrakcją turystyczną. Tu mamy pranie, jakieś doniczki z kwiatami wszędzie. I oczywiście sporo knajpek oraz pokojów do wynajęcia za słuszną cenę. Tanio to tutaj podobno nie jest. Pięknie to wygląda, bardzo pięknie. Takie zapomniane miejsca, opuszczone. I tam panowie piją piwko. Knajpy, restauracje i między innymi tutaj się toczy życie nocne. Chociaż jest taka jeszcze inna ulica i tam to się dopiero dzieje. No jak tam ostatnio byłem, tysiące ludzi, naprawdę. Teraz jest wcześnie jeszcze, ale zobaczymy. Może tam później pójdę. I oczywiście jedna z głównych ulic prowadząca w stronę morza. Oczywiście wszędzie restauracje. Chociaż tak troszkę dzisiaj pusto z tego co widać. I to jest to właśnie główne skrzyżowanie imprezowe, czyli tysiące knajpek, restauracji, imprezy, dyskoteki. Ale jest dopiero godzina 19, więc póki co jeszcze tak naprawdę nic się nie dzieje. Dopiero później.
Słynna ulica Grzybowa, na której to oto rosną sobie między innymi muchomorki, ale nie tylko. A tych grzybków jest tutaj co niemiara. I tworzy to taki fajny tutaj, no w sumie to troszeczkę nawet i dziecięcy efekt, ale mimo wszystko jest zabawnie. Mnie tam się podoba. Grzybki i ślimaki na górze. A te grzybki mają tutaj ludzkie twarze. I tam są jeszcze takie dwa małe. A teraz jedno z bardziej charakterystycznych miejsc do Alicante, czyli promenada Explanada de España, która została zbudowana w połowie XX wieku i zużyto tutaj 6,5 miliona kafelków, żeby właśnie uzyskać taki efekt. Niesamowite, prawda? I oczywiście w takim miejscu nie może zabraknąć straganu z pamiątkami i z różnym takiego rodzaju badziewiem, <laughs> które się tutaj sprzedaje na pewno bardzo dobrze. Ach. No tak, same klamoty, pamiątki, czapeczki i wiele innych niepotrzebnych nikomu rzeczy. A teraz rzućmy okiem na jachty, ale <laughs> ponieważ jestem spłukany, więc tylko przez moment popatrzmy. I powoli zbliża się złota godzina, czyli zachód słońca.
I tak, proszę Państwa, powoli zaczyna się robić zachód słońca. Tymczasem takie głośne dźwięki tutaj. To są chyba cykady. Są tak głośne. Ja z początku nie wiedziałem, co to w ogóle jest. One tak hałasują. Ale ten zachód słońca tam, ach, będzie dobrze. I niestety okazało się, że zamek jest czynny tylko do godziny 20. Co to za nieporozumienie? Miał być do 23 otwarty. Ech, popsuli to, naprawdę popsuli. Mimo wszystko, no, zachodzik całkiem, całkiem. I cykady wszędzie. Albo świerszcze. Nie mam pojęcia, co to może być.
I cóż, to chyba tyle na dzisiaj. Miał być jeszcze zamek Świętej Barbary. Niestety, jak się okazało, był już nieczynny, a szkoda. Także cóż, żegnam się z wami. Jutro kolejny dzień, kolejny wielki plan. Co z tego wyjdzie, nie wiadomo. Tutaj jeszcze ta mozaika piękna, falująca. Oczywiście artyści uliczni malują obrazy, karykatury. I sobie można kupić różne arcydzieła właśnie. Także cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku.